W związku z nową osobą, która jakimś cudem dostała się do naszej firmy po tej reklamie, aby pokazać naszą grupę z jak najlepszej strony, zostaliśmy zmuszeni na wymyślenie dni tematycznych. I tak powstał owocowy czwartek.
Okropny pomysł.
Zrobiła to tylko, bo chce, żebyśmy jej przynosili jedzenie.
Ona jest takim prezesem, który zdejmuje zegarek, jak wchodzi do...
Aloha!
Co to ma być?
Co? Nikt inny się nie przebrał.
Skąd mieliśmy wiedzieć, że mamy się przebrać na jebany tematyczny owocowy posiłek?
Pisałam wam w e-mailu.
Nie umiemy czytać.
Nie umiemy obsługiwać komputera.
Ja nawet nie mam komputera.
I tak się kończy zatrudnianie ludzi bez minimalnego wykształcenia. O mój Boże, Horacy. Wiedziałam, że na ciebie mogę liczyć. Czemu on jest tu zaproszony? On też jest częścią tego teamu.
Dobra, jestem głodny, zacznijmy już.
A gdzie nowy pracownik?
Już pokażmy i jak ta osoba wejdzie, to mam konfeti i walnę jej na twarz.
No dobra, to ja mam truskawki, banany i kawę, ale to dla mnie tylko.
Ja mam maliny.
Nikt nie lubi malin.
Zamknij mordę. Dobrze, to mam maliny i makaron z truskawkami.
Ej, ściągnąłeś ode mnie.
Tak.
Aha.
Okej, ja mam tort bezowy z truskawkami i kiwi.
Zaraz. Czy wszyscy mają tylko rzeczy z truskawkami? Stop. Nowy pracownik idzie. Wszyscy na miejsca.
Co to ma być?
Ej, robiłam to konfeti własnoręcznie na cześć owocowego czwartku. Zabiłaś nowego pracownika. Może jeszcze żyje. E, e, pani Basiu. Wszystko w porządku?
Karetkę. Zadzwońcie po karetkę.
Karetkę?
Karotkę?
Ona marchewkę chce?
Nie mamy żadnej. Dajcie jej truskawkę i lecimy, bo koniec przerwy już. No pani Basiu, ja rozumiem, że to pani pierwszy dzień, ale no nie ociągamy się, ma pani już papier na biurku.
Za chuja już tu nigdy nie przyjdę.